Kieleckie Społem idzie jak burza i co jakiś czas otwiera kolejny bar pod szyldem Centralnych Barów Mlecznych. Najnowszy otworzyli niespełna miesiąc temu na kieleckim osiedlu Ślichowice, a dokładnie na Kazimierza Wielkiego 45. I co ciekawe, bar ten mieści się pod jednym dachem z delikatesami Społem, więc można sobie po jedzeniu od razu zrobić zakupy. Codziennie mamy tutaj inny zestaw dnia, zupa plus drugie danie i od poniedziałku do piątku zestaw taki kosztuje 24,90, danie dnia 22,90, do tego mamy stałe menu i czasami kilka potraw spoza tego stałego menu. We wtorek takim zestawem dnia była zalewajka i krokiety. Zalewajka bardzo smaczna, porcja duża, chyba 400 ml, nie pamiętam dokładnie, w każdym razie bardzo sycąca, dużo ziemniaków, przesmażana kiełbaska, bardzo dobrze doprawiona zupa i zajadałem z apetytem. Krokiety z kapustą i mięsem, dwie sztuki dużych krokietów, dobrze usmażonych na chrupko, obficie nadzianych, dobrze doprawionym farszem i do tego jeszcze świetny sos pieczarkowy i pyszna surówka z kiszonej kapusty. Zajadałem naprawdę z apetytem. Myślę, że za 24,90 taki zestaw zupa plus drugie to jest naprawdę bardzo dobra opcja obiadowa, bo nie tylko można się najeść, ale przede wszystkim to jedzenie jest naprawdę smaczne. I jak wspominałem, codziennie ten zestaw dnia jest inny, więc warto śledzić ich social media, żeby zobaczyć, co akurat gotują. W weekendy ten zestaw jest chyba troszkę droższy. Moja żona postanowiła sama skomponować sobie drugie danie. Wybrała stek wieprzowy z cebulką za 12,90, pyszny, bardzo soczysty, dobrze doprawiony. Do tego za 5,90 gotowane ziemniaki i również za 5,90 marchewkę z groszkiem. Przepyszny zestaw i naprawdę z żalem jej oddałem. Popijaliśmy kompotem 2,90 za szklankę. Natomiast jak ktoś nie przepada za kompotem albo napojem gazowanym, to Społem jakiś czas temu zaczęło robić swoje soki jednodniowe. Na razie są chyba tylko 3, więc jak nie macie ochoty na kompot czy napój gazowany, możecie sobie taki sok do zestawu zamówić. Bardzo dobre jedzenie, smacznie po domowemu, do tego bardzo miła obsługa i bardzo ciekawa oferta śniadaniowa, zupełnie inna niż w innych CBM-ach. Na pewno na te śniadanie jeszcze tutaj kiedyś zajrzę. Więc jak będziecie na Ślichowicach, dopadnie Was głód, to Centralny Bar Mleczny na Kazimierza Wielkiego to jest bardzo dobry pomysł. Polecam.